Cześć! Konnichiwa! Ja jestem Sonia i nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału. Dzisiaj przetestujemy sobie produkty japońskie, czyli różne przekąski, które możecie dostać w Lidlu. Ja wybrałam. To jest przekąska z grochu, japońskie krakersy oraz mochi. Sprawdzimy, czy smakują tak, jak z kawiarni czy cukierni. Zacznijmy może właśnie od mochi. Jestem tego strasznie ciekawa. Pudełeczko wygląda tak. I jest to mochi z fasolą, czerwoną fasolą w środku. Otwieram. Ojejku, ale malutkie. No dobra. Nie mogę otworzyć tej folii. Generalnie jeśli chodzi o jakość wykonania, to mochi jest bardzo delikatne. Jest strasznie pogniecione w środku. Dobra. Ja już sobie przecięłam folię nożyczkami i próbujemy. Generalnie jest delikatne, mięciutkie. <laughs> Nie ma zapachu. No dobra, próbujemy. Ma taki, ojeju, taki glutowaty smak. Szczerze, przypomina bardziej, jakbym jadła jakiegoś ślimaka niż ciastko. Zobaczmy, czy jest... Tak, po przegryzieniu jest taki biały proszek w środku, czyli tak jak na opakowaniu. Ale czy jest to smaczne? Jeśli miałabym ocenić mochi z Lidla, dałabym mu po prostu 0 punktów. Nie warto tego to kupować. Nie jest słodkie, nie ma smaku. Przypomina raczej takiego ślimaka. Dobra. Produktem numer 2 jest ta przekąska z fasoli. O! Okej, i tutaj mamy kilka takich snaków. Jest ich sporo. Dobra, więc otworzymy sobie jedną.
I to wygląda jak takie stripsy. Ja Wam wsypię to do szklanego pojemniczka. O! Ale chwila. Wow! Sos sojowy i balsamiczny i winegar. I powiem Wam, że... Dobra, próbujemy. Wow! Pamiętacie takie maczugi? Chipsy maczugi? To to właśnie przypomina te chipsy. Jest rewelacyjne. Po prostu zakochałam się. Rewelacja, naprawdę. Jak dotąd najlepsza przekąska, jaką jadłam. I krakersy. Jest tu kilka sztuk. Co tutaj jest napisane? Mieszanka krakersów ryżowych i orzeszków ziemnych z 60-90% otoczką sosu sojowego z nasionami sezamu i papryczką chili. Więc spróbujemy. Tak to wygląda. Tak to wygląda. To jest taki pojemniczek. Ja przesypię to do szklaneczki. Zobaczcie. Wow! Ale to jest piękne. Pokażę Wam na ręce. Pokażę Wam to, jak to wygląda. Zobaczcie, jakie to jest urocze. Dobra, próbujemy. Kochani, te krakersy i te chipsy to jest top 10. Jeśli będziecie w Lidlu, koniecznie przetestujcie te dwa rodzaje przekąsek. Będziecie bardzo zadowoleni. Mochi nie jedzcie, ale top 10. Jeśli chodzi o przekąski z Japonii, one są bardzo zdrowe, pożywne. Ja uwielbiam kuchnię japońską, jak już wiecie. Kuchnia tajska, chińska, azjatycka, głównie kuchnia azjatycka jest mi bardzo bliska. I jeśli chodzi o te dwie przekąski, to mam okazję Wam je polecić. Kupujcie. Mimo że może odstraszać nazwa, że jest to Przekąska z grochu, ale jest naprawdę, może Was to, no niektóre nazwy mogą Wam nieco odstraszyć, ale są to przekąski bardzo zdrowe, pożywne, które nie zawierają konserwantów, są bez glutenu, są bardzo smaczne, więc testujcie, próbujcie. No i widzimy się w Lidlu.